Tekst pochodzi z architektura osobowości kropka com. Raport energetyczny na listopad. W niektórych fragmentach tekstu z oczywistych powodów nie piszę wprost. Dla lepszego zobrazowania niektórych zjawisk posługuję się opisem dualnej rzeczywistości oraz ziemską rachubą czasu, choć wszystko i tak dzieje się niedualnie w teraz. Niektóre zjawiska opisuję w możliwie najprostszy sposób, by były one zrozumiałe. Skupiam się głównie na wydarzeniach linii wznoszącej. Ci, co mają tekst zrozumieć, pojmą bez trudu. Tekst warto czytać sercem. Na początek syntetyczne podsumowanie października. Październik, podobnie jak wrzesień, był mocno dynamiczny, jeśli chodzi o energię. Zaczęło się to już pierwszego i drugiego października kilkoma rozbłyskami klasy M oraz trzeciego października silnym rozbłyskiem słonecznym klasy X. Wiele osób już drugiego i trzeciego października mogło odczuwać mocne spływy energii dające odczucia nudności oraz przeładowania energetycznego. Potem do Ziemi piątego października dotarła skondensowana energia doładowująca i oczyszczająca karmę rodową, przynosząc dużą lekkość i znacznie podniesienie odczuwalnego poziomu witalności. Mogło to przypominać zrzucenie balastu. Proces oczyszczania karmy rodowej trwał przez kolejne dni, do ósmego października. Na poziomie ciał ludzkich było to mocno odczuwalne w układzie kostnym oraz kręgosłupie, ponieważ kości jako elementy strukturalne ciała mają naturę krystaliczną i to one właśnie są bankiem pamięci wzorców rodowych, łącząc człowieka z jego przodkami. Oczyszczanie karmy rodowej spowodowało z kolei wyraźne zmiany w percepcji, zarówno indywidualnej, jak i kolektywnej, oraz poprawę synchronizacji półkul mózgowych, co przełożyło się i przełoży w kolejnych miesiącach na coraz lepsze widzenie prawdy oraz kreatywne znajdowanie i wdrażanie określonych rozwiązań do życia. Zresztą przeskok świadomości był zauważalny ósmego i dziewiątego października. Wtedy też schodzące energie u osób sensytywnych mogły być odczuwalne jako silny nacisk, mrowienie na czubku i tyle głowy oraz w okolicach trzeciego oka. Ludzie o słabej przystosowanych jeszcze ciałach mogli w tym czasie odczuwać silną dezorientację percepcyjną, a także zaniki pamięci. dziesiątego października miał miejsce kolejny rozbłysk klasy M. Kolejna porcja energii dotarła do Ziemi, przynosząc dalsze procesy oczyszczania z tego, co niskowibracyjne i należy do przeszłości. Przełomowym był jednak dwunastego października, ponieważ w tym dniu pojawiło się poczucie całkowitego odłączenia od przeszłości. Jednym z jego przejawów są między innymi luki w pamięci oraz poczucie nieistotności sprawy i tematów, które jeszcze kilka miesięcy wcześniej miały duże znaczenie. To właśnie ten proces umożliwia ludziom w najbliższej przyszłości znacznie łatwiejsze uwalnianie się od tego, co już nie służy.
Zintensyfikowane procesy oczyszczania na wielu poziomach obecnie w pierwszej połowie października mogły na poziomie ciała wywoływać pojawienie się stanów grypopodobnych, a także odczuwalne zaburzenia w układzie trawienia lub zmiany w apetycie. trzynastego października przestrzeń była mo- bardzo mocno zakłócona ciężkimi, przytłaczającymi energiami, które powodowały rozdrażnienie, szybką irytację oraz osłabienie, zmęczenie na poziomie ciała fizycznego. Jednak już czternastego października po południu nastąpiła korekta energetyczna, przynosząc bardzo lekkie energie spływające do czakry serca. U części ludzi w październiku domykał się proces oddzielenia i oczyszczania linii czasowych. W odniesieniu do poziomu kolektywnego pisałam w tym raporcie w październiku. Szczególnie silne odczuwalne było to siedemnastego października. Wtedy możliwe były też bardzo żywe sny, często z postaciami z odległej przyszłości albo z powiązanymi w teraźniejszości. Po tym oczyszczaniu od osiemnastego października do Ziemi zaczęły dopływać kolejne fale światła. Widoczne to było na odczytach rezonansu Schumanna, który po raz pierwszy w październiku pokazał mocno białe obszary. Ludzie sensytywni mogli odczuwać to szczególnie jako mrowienie w głowie i na karku oraz w górnej części kręgosłupa. Z kolei osiemnastego dziewiętnastego października miało to miejsce oczyszczanie pozostałości wzorców niskowibracyjnych z kolektywnej przestrzeni mentalnej. Mogło to wywołać powrót starych wspomnień. Na poziomie ciała odczuwalny był kręgosłup, serce oraz dźwięki, szumy w uszach. Od dwudziestego października zauważyłam też spore podniesienie wibracji mentalnego pola kolektywnego. W tym też czasie w poziomie ciał fizycznych ruszyło też dość mocno proces oczyszczenia układu trawiennego. W najbliższej przyszłości spowoduje to, u niektórych już spowodowało, zasadniczą zmianę w nawykach żywieniowych, utratę nadprogramowej masy ciała czy lepszą przyswajalność spożywanego pokarmu. W dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego października ponownie do Ziemi dotarły mocne energie zauważalne jako białe obszary na rezonansie Schumanna. Były one mocno odczuwalne na czakrze korony oraz w całym kręgosłupie. U osób z nieprzystosowanymi ciałami mogły z kolei powodować skoki ciśnienia, nadciśnienie, krwotoki, w tym udary, wylewy oraz ogólnie zaburzenia w układzie krążenia, także serca. Cały proces zakończył się wieczorem dwudziestego trzeciego października, gdy do Ziemi dotarły intensywne energie miłości bezwarunkowej, przynoszące spokój i poczucie bardzo mocnego zakotwiczenia w sercu. Wszystkie te huśtawki spowodowały również zwiększoną potrzebę snu oraz ogólne fizyczne zmęczenie w ciele, przypominające zmęczenie po dużym wysiłku fizycznym.
Nadchodzące dwa tygodnie od pierwszego tygodnia listopada przynoszą u ludzi dalsze rozpoznawanie tego, co indywidualnie wymaga oczyszczenia. Szczególnie będzie to dotyczyło wzorców relacyjnych, szerzej opiszę to w dalszej części raportu. Jednym z procesów, który z duż-, dużą intensywnością będzie obecny w listopadzie, jego zaczątki widoczne już były pod koniec października, jest oczyszczanie pamięci kolektywnej z lęków przed zagładą. Nie dotyczy to drobnych przypadków na skalę lokalną, ale chodzi o pamięć katastrof na skalę globalną. Oczyszczanie są tutaj zapisy lękowe związane z przeróżnymi katastrofami ludzkości, między innymi zagładą Atlantydy, Lemurii oraz wybuchami nuklearnymi i dodatkowo znacznie głębsze wzorce dotyczące zagłady całego gatunku ludzkiego, powiązane z uderzeniem asteroidy, poprzednim przebiegunowaniem czy innymi zjawiskami na skalę kosmiczną. To naprawdę bardzo głęboki proces pozwalający docelowo odłączyć się od kolektywnego pola traum bazowych ludzkości. Oczyszczanie wzorca często powoduje zmanifestowanie tematu tego wzorca w rzeczywistości materialnej, tak by można było na wzorzec popatrzeć i objąć ją, go swoją percepcją, a następnie uwolnić. Z tego też powodu pojawiają się w przyszłości, jeszcze będą pojawiały tematy zagrożenia ze strony elektrowni jądrowych, czy chociażby zmiany klimatyczne powodujące znaczne podniesienie poziomu wód i ryzyko zalania niektórych fragmentów lądu. Jest to proces bardzo głęboki, ale konieczny, by linia wznosząca mogła całkowicie wyjść z energetycznej przestrzeni kolektywnych traum egzystencjonalnych. Zupełnie osobną kwestią jest to, że tematy zagrożenia są wykorzystywane przez niskowibracyjną stronę do prób manipulowania ludźmi w celu generowania dodatkowego strachu. W takim przypadku istotne jest też zasilanie tego swoją uwagą połączoną z emocjami. Równolegle z procesem oczyszczania kolektywnej przestrzeni z traum egzystencjonalnych rozpoczyna się także kolektywny proces oczyszczania przestrzeni z traum relacyjnych. Kolektywne pole traum relacyjnych zawiera pamięć wszystkich trudnych zdarzeń relacyjnych dostępnych dla ludzkości na przestrzeni dziejów, od prześladowania, wyparcia, wstydu, odrzucenia, przez poczucie winy aż do oddzielenia. To wszystko to tematy listopada i kolejnych miesięcy. Dla wyjaśnienia dodam, że w starej matrycy kolektywne pole traum relacyjnych zasilało indywidualne pole relacyjnych traum bazowych u pojedynczych ludzi. Traumy takie, dostarczając wibrację lękową do pola pojedynczego człowieka, powodowały zamknięcie serca lub tylko jego warunkowe otwarcie. W efekcie na bazie zamkniętego, warunkowo dla otwartego serca tworzyły się przeróżne mechanizmy obronne, konstrukcje ratunkowe i wyparcia zniekształcające widzenie drugiego człowieka w relacji. Te mechanizmy blokowały w starej matrycy wychodzenie w relacje z poziomu bezwarunkowego, otwartego serca.
Docelowo uwolnienie tych wszystkich wzorców pozwoli ludziom przywrócić poczucie połączenia ze wszystkim, co jest. Kolektywnie ten proces zakończy się na początku dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Docelowo pozwoli to ludzkości jako gatunkowi na bezwarunkowe otwarcie serc, choć oczywiście na poziomie indywidualnym to już się dokonuje, dokonało u pojedynczych osób. Powyższy proces spowoduje także, że listopad i kolejne miesiące przyniosą intensyfikację rozpoczętego już procesu uwalniania się od niesłużących relacji oraz integrowanie nieprzepracowanych dotychczas wzorców relacyjnych. W wielu relacjach zaczną się coraz większą intensywnością być widoczne tematy, które do tej pory były zamiatane pod dywan, a których już w tym momencie nie daje się nie zauważyć. Zwiększenie dolegliwości w relacjach ma pomóc ludziom w uwalnianiu tego, co nie służy, a też w podejmowaniu decyzji o zmianach w relacjach. To głęboki proces oczyszczania indywidualnych wzorców relacyjnych z przestrzeni mentalnej, emocjonalnej oraz poziomu komórkowego ciała. A wszystko po to, by docelowo pomóc w sposób trwały przejść przez przestrzeń bezwarunkowego otwartego serca. To podstawa tworzenia relacji opartych o wibracje serca. Listopad przynosi intensyfikację procesu odnajdowania kompatybilnych dusz. O jego symptomach pisałam już w poprzednich raportach, jednak teraz jego skala staje się duża. Coraz więcej ludzi będzie spotykało na swojej drodze w pełni energetyczne, kompatybilne istoty, z którymi możliwe będzie tworzenie spełnionej relacji. Jednocześnie ludzie z kompletnie założonymi dwunastoma nićmi D N A będą tworzyli tak zwane spiny. Dla przypomnienia, spiny, poza tworzeniem energetycznej zapory ochronnej dla Ziemi, to ogromne generatory wysokowibracyjnej energii miłości bezwarunkowej, bezpośrednio zakotwiczone na naszej planecie. Energia ta nie tylko chroni określone obszary przed zakłóceniami, ale też ma właściwości uzdrawiające i rewitalizujące. Odnajdowanie kompatybilnych dusz może pomóc wielu ludziom w tym, by nie mieli odwagi podjąć decyzje związane z domykaniem poprzednich relacji, powiązań i układów interpersonalnych. Zjawisko to dotyczy nie tylko potencjału tworzenia od nowa spełnionych relacji partnerskich, ale też przyjacielskich czy zawodowych. Szczególnie w tym ostatnim przypadku ludzie będą łączyć się w relacje zawodowe, które w niedługim czasie przyniosą pojawienie się zupełnie nowych organizacji nowej Ziemi. Wszystko to umożliwi emitowanie do przestrzeni kolektywnej jeszcze więcej energii miłości bezwarunkowej i dalsze podnoszenie wibracji na naszej planecie. Na skutek dopływających do Ziemi silnych światła w listopadzie aż do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego u kolejnej grupy ludzi pojawi się zdolność Elektrosensorycznego postrzegania. Coraz więcej istot będzie więcej używać swoich uśpionych dotąd zmysłów i możliwości, jakimi jest telepatia, prekognicja, widzenie aury, rozpoznawanie ras istot ludzkich w powłokach, jasnowidzenie, jasnoczucie, jasnosłyszenie czy jasnowidzenie. Docelowo ma to doprowadzić do pełnego rozpoznania prawdy i prawidłowych decyzji życiowych. Tutaj mała dygresja. Warto o tym wszystkim mieć jednak świadomość, że zdolność postrzegania to jedno, zaś poziom dostrzeżenia tego, jak jest naprawdę i zrozumienia wielowymiarowej rzeczywistości to drugie. Dlatego warto być ostrożnym w wyciąganiu pochopnych wniosków i dzielenia się nimi z otoczeniem, szczególnie płynących na podstawie pojedynczych przebłysków nowych umiejętności. Żeby prawidłowo rozpoznać, potrzebne jest uwzględnienie szeregu czynników i wymiarów, które nie zawsze są od razu odkryte dla czytającego przestrzeń. Generalizowanie na przykład w odniesieniu do określonych ras i ich przedstawicieli może być zbyt mocnym uproszczeniem rzeczywistości. Oczywiście każda z ras ma swoją ścieżkę rozwoju i swoje możliwości. Daje ten pewien ogólny typogram danej rasy, ale w obrębie ogólnego typogramu występuje wariacje i odchylenia od średniej u wybranych jednostek. Dlatego tak istotny w odczycie jest poziom świadomości danej istoty. To on wyznacza bowiem standardy jej zachowań w materialnej rzeczywistości. Warto dlatego czytać innych sercem, ono zawsze wie. Kluczowym procesem tego, którego początki już widać w energiach w listopadzie, jest proces tworzenia przez ludzi organizacji Nowej Ziemi. Dotyczy to także zawodów Nowej Ziemi. Jest to wynik szeregu dokonanych już na poziomie indywidualnym procesów wewnętrznych w poprzednich miesiącach. Między innymi wyjścia z lęku, widzenia prawdy, podążania za powołaniem duszy i szeregu innych, o których pisałam w poprzednich raportach. Ponieważ w tym momencie jest to widoczne w energiach, zatem sam proces w materii na dobre ruszy za około trzy cztery miesiące od wczesnej wiosny dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Organizacje zawody Nowej Ziemi to naturalna manifestacja sfery zawodowej u ludzi, którzy idą za własnym sercem, realizując powołanie duszy, a jednocześnie są gotowi, by w zaufaniu podążać za nurtem życia. Ta ścieżka prowadzi bezpośrednio do obfitości w postaci spełniania zawodowego w przyrostu energii. Każdy dzień przeżyty zgodnie z powołaniem duszy powoduje wzrost energii życiowej, ale też dostatku finansowego, bo nadal funkcjonujemy w rzeczywistości materialnej, pozwalającego w spokoju realizować obrane działania. Skupienie się na powołaniu duszy powoduje też, że to, co robi, staje się marką serca, a przestrzeń przeprowadza wszystkich potrzebujących do takiego człowieka. Odpada więc problem martwienia się o klientów, a cała energia może zostać przekierowana na istotę samego działania zgodnie z powołaniem duszy.
Organizacje Nowej Ziemi nie przypominają klasycznych firm. Tutaj najistotniejsze jest działanie w oparciu o wyższy cel dla pożytku ogółu. Gdy na tym opiera się działanie i jest to zgodne z powołaniem duszy założyciela, który dodatkowo działa zgodnie z własną strategią energetyczną i autorytetem decyzyjnym. Naturalną konsekwencją jest przypływ obfitości, także finansowej. Organizacja Nowej Ziemi nie goni za klientem, nie tworzy sformalizowanych strategii, nie ma planowania z poziomu ego umysłu czy typowego schierarchizowania kierowanych ludźmi. Tutaj pojawia się podążanie za celami, które wyłaniają się ewolucyjnie, jako prawidłowa i najlepsza odpowiedź na zaistniałe okoliczności. I wcale nie oznacza to bezwładności czy braku wpływu. Tutaj skupienie na wnętrzu i sercu powoduje przyciąganie określonych okoliczności, które następnie zmieniane są na konkretne efekty w rzeczywistości materialnej. Cel wyłania się ze środka takiej organizacji, nie jest czymś zewnętrznym ustalonym przez ego umysł, do czego się dąży, pomijając po drodze wszystko to, co nie zostało ujęte w planie, choć jest wartościowe. Wybór kierunków działania związany jest z sercem, czuciem, nie myśleniem. W istocie bowiem to serce odpowiada za kierunek, nie głowa. Głowa potrzebna jest do tego, by w wybraniu kierunku sercem wdrożyć ten kierunek operacyjnie do rzeczywistości materialnej. Takie pojmowanie działań w sferze zawodowej może być niewyobrażalne dla osób, które jeszcze działają w oparciu o lęk i jego umysł. Każdy z uczestników organizacji Nowej Ziemi bierze w niej pełną odpowiedzialność za podejmowanie przez siebie działania, choć wiele decyzji podejmowane jest wskutek wspólnych uzgodnień. Daje to w efekcie znacznie większą zaangażowanie. Człowiek w pełni identyfikuje się z tym, czego sam na dobrowolnie się podjął i co sam wdraża, i ma poczucie wspólnoty z innymi. Innym wyróżnikiem organizacji Nowej Ziemi jest to, że każdy z jej uczestników może w pracy być w pełni sobą, nie odgrywa określonej roli związanej z pełnioną funkcją, bo nie ma takiej funkcji, wszyscy są równi. Identyfikacja tylko z określoną rolą uszczupla bowiem potencjał energetyczny człowieka, ponieważ nie realizuje on swojej pełni. Z tego też powodu w organizacji Nowej Ziemi miesza się życie prywatne z zawodowym, co w klasycznych firmach jest mało dopuszczalne. Wbrew pozorom daje to znacznie większą efektywność działania i krótszy czas potrzeby na wykonanie określonych działań. Wielu ludzi, z którymi rozmawiam, ma obawy przed wejściem z dotychczasowych sposobów zarabiania na życie, pomimo iż generują one stres, nie przynoszą satysfakcji oraz są mocno uciążliwe, zaburzają rytm dnia, relacje interpersonalne. Kluczowym wzorcem trzymającym takie osoby dotychczas status quo jest lęk przed zmianą, lęk przed tym, co nieznane lub brak wiary we własne możliwości. Z drugiej strony najczęściej gdzieś w głębi siebie taki człowiek ma już odczuwalne pragnienie tego, co chciałby robić, choć pragnienie to jest sabotowane przez przekonania płynące z głowy.
Trzeba pamiętać, że energia podąża za uwagą, a zatem jeśli większość uwagi kierowana jest na wykonywanie czynności i pracy, której nie chce się wykonywać, to dokładnie takie pole jest zasilane energią i się wzmacnia. Dlatego znając tę zasadę, warto każdego dnia poświęcić trochę, aby potem coraz więcej uwagi temu, co chce się robić. W ten sposób wzmacniane jest pole energetyczne związane z manifestacją pracy zgodnej z powołaniem duszy. Poczuć całym sobą, jakby to było, jakby to właśnie żyć i robić to, co się kocha. Dobrze działa też intencja. Jestem gotowy, jestem gotowa na pracę, życie, zajęcie. Tutaj do wyboru, zgodnie z powołaniem swojej duszy. Dokonało się, dokonało się, dokonało się. A potem podążanie zgodnie z własną strategią energetyczną i autorytetem decyzyjnym. Pozwala to dokonywać potem prawidłowych wyborów prowadzących do zamanifestowania się takiego rozwiązania w życiu. Tutaj mała dygresja. Niektórzy ludzie nie wiedzą, co jest ich powołaniem. Próbują znaleźć odpowiedź na to pytanie umysłem. Szukają powołania na zewnątrz. Takie działanie nie jest skuteczne, ponieważ w założeniu prowadzi do szukania czegoś, co jest poza człowiekiem. Tymczasem powołanie wyłania się z człowieka wtedy, gdy poziom jego wibracji podnosi się na tyle, że człowiek zaczyna łączyć się ze swym sercem. Powołanie każdego człowieka jest zapisane w jego indywidualnej matrycy energetycznej. Gdy tylko człowiek podąża zgodnie ze swoją strategią energetyczną, to naturalnym skutkiem tego działania jest to, że w pewnym momencie staje się wibracyjnie zgodny z zapisanym w tejże formie wzorcowej matrycy. Wibrując własnym powołaniem w naturalny sposób zaczyna więc manifestować je w swoim życiu. Wtedy nawet gdyby się chciało, nie da się uciec przed własnym powołaniem. Czego wszystkim życzę. Z góry przepraszam za mój głos, gdyż y, dopadła mnie choroba. Pozdrawiam wszystkich cieplutko i życzę miłego wieczoru.